Witajcie, kochani. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o rozwodzie, o lekcjach życia po rozwodzie, bo tak wiele osób rozwodzi się w dzisiejszych czasach i jest to jakby nagminne. Trudności życiowe powodują, że ludzie nie chcą już być razem ze sobą, szukają nowego życia, nowego szczęścia. Mam wielu przyjaciół, którzy są po rozwodzie i nawet zrobili to już parę razy. Wiele osób uważa, że rozwód to straszna rzecz. Ja również tak uważam. Zgadzam się z tym, bo w niektórych przypadkach tak może być, ale w innych może być zupełnie odwrotnie. Pamiętaj, że rozwód to nie jest koniec świata, bo doświadczyłaś czegoś i ta lekcja nauczy cię żyć na nowo. Wiem, że możesz czuć się przerażona i że przechodzisz najgorsze chwile teraz. Rozumiem cię. I czasem nie wyobrażasz sobie, jakie będzie twoje nowe życie. Po rozwodzie możesz być również szczęśliwa, bo może okazać się, że mąż był dla ciebie niedobry i przechodziłaś naprawdę trudne chwile. Jak wszystkie trudne chwile i te zmienią się na lepsze życie, zobaczysz, bo zawsze po złych chwilach nadchodzą dobre chwile. Po rozwodzie nauczysz się kilka lekcji, które otworzą ci oczy na lepsze. Po pierwsze, po rozwodzie najważniejszy jest szacunek dla siebie, bo musisz uświadomić sobie, jak ważne jest wyznaczanie zdrowych granic w związku i przestrzeganie ich. Musisz nauczyć się mówić w swoim imieniu i pozbyć się toksycznych ludzi wokół siebie. Jak będziesz miała szacunek dla siebie, to zbudujesz zdrowsze relacje z innymi ludźmi w innych związkach w przyszłości. Poza tym po rozwodzie poznasz w końcu swoją wartość, bo to jest jedna rzecz, której każdy uczy się po rozwodzie. Jak już wspomniałam, musisz wyznaczyć granice, co wolno, co nie wolno i zdać sobie sprawę ze swojej wartości, wykraczającej poza bycie z kimś, z jakimś partnerem. Ponadto musisz zacząć pracować na rzecz swoich celów i swojego rozwoju osobistego, bo nikt tego nie zrobi za ciebie. Jak chcesz osiągnąć coś w życiu, to musisz pracować nad tym, iść w tym kierunku. Nie pozwalaj również, aby ktokolwiek traktował cię gorzej, niż sama na siebie zasługujesz.
Jeżeli zrozumiesz swoją wartość, to przyszłe związki będą na wyższych standardach i będziesz wtedy bardzo dumna z siebie. Po rozwodzie postawisz swoje szczęście na pierwszym miejscu, bo ostatecznie tylko ty możesz sprawić, że będziesz szczęśliwa. Zaczniesz się znowu uśmiechać, robić coś w życiu, co cię uszczęśliwi, przyniesie ci radość, bo nie musisz już czekać, żeby ktoś to zrobił za ciebie albo pozwolił ci na to. Więc nie polegaj na nikim, bo twoje szczęście jest najważniejsze. Po rozwodzie nauczysz się stawiać siebie na pierwszym miejscu. I nie jest to oznaka jakiegoś tam egoizmu, ale w ten sposób zaczniesz w końcu dbać o siebie. Zaczniesz w końcu sama podejmować decyzje, które uważasz, że będą odpowiednie, że będą one najlepsze dla ciebie, bo twój spokój ducha jest najważniejszy. Twoje dobre samopoczucie stanie się dla ciebie twoją drugą naturą i pomoże ci w każdym aspekcie nowego życia. Nie oglądaj się za siebie i odejdź od kogokolwiek, kto ciągle cię krytykował, kto ci nie służył, bo to nie jest dobre dla ciebie. Teraz są inni ludzie i ci ludzie będą najważniejsi dla ciebie, nowe znajomości i sprawią, że twoje zdrowie psychiczne będzie lepsze. Po rozwodzie zaczniesz na nowo odkrywać siebie, bo nawet nie wiesz, ile skarbów w sobie kryjesz, bo nie znasz jeszcze siebie tak naprawdę. Ale teraz nadszedł czas, aby zacząć się zastanawiać nad sobą, bo rozwód daje ci szansę na samo odkrycie, kim ty naprawdę jesteś poza małżeństwem. Założę się, że znalazłaś siebie pod tym względem, że odkryłaś w sobie wiele wspaniałych cech, które teraz pozwolą ci tylko dobrze prosperować i staniesz się wspaniała i silna emocjonalnie. Rozwód pozwoli ci w końcu pomyśleć o swoich potrzebach, niespełnionych marzeniach i pragnieniach bez pomocy kogokolwiek i czyjegokolwiek wpływu. Założę się, że znajdziesz nowe pasje, na nowo odkryjesz siebie, zrozumiesz siebie, zrozumiesz, co naprawdę ma dla ciebie największe znaczenie.
Po rozwodzie poznasz swoich prawdziwych przyjaciół, bo są to osoby nowe lub osoby, które przy tobie zostaną. Zobaczysz, kim są twoi prawdziwi przyjaciele, bo rozwód pokaże ci, kto przy tobie został, kiedy ty przechodziłaś czas udręki i były to chwile najgorsze w twoim życiu. Nie będzie to łatwe doświadczenie dla ciebie, bo wiele ludzi odejdzie. Będą cię sądzić. Tak zwykle bywa, ale dobrze, że odejdą, bo nie byli to prawdziwi przyjaciele. Przecież na nich i tak nie mogłaś liczyć. Ta świadomość może jest gorzką lekcją, aby przekonać się, że ilość przyjaciół się tak naprawdę nie liczy, tylko liczy się jakość przyjaciół, jakość tych ludzi. Nie martw się, bo zostaną przy tobie najlepsi i ty powinnaś zacząć pielęgnować te więzi, bo będzie to dla ciebie najważniejsze teraz. Po prostu dla twojego dobra. Po rozwodzie również nauczysz się polegać tylko na sobie, bo to cię nauczy, jak bardzo jesteś przygotowana do nowego życia i jak bardzo jesteś w tym dobra, czyli zdolna, aby w trudnych chwilach poradzić sobie. Musisz mieć pewność, że potrafisz sobie poradzić nawet z najbardziej trudnymi rzeczami, samodzielnie. Nie wołaj nikogo o pomoc, spróbuj zrobić to sama, bo to przyniesie ci pewność siebie i po prostu jakąś satysfakcję. Zacznij sama płacić rachunki, sama opiekować się dzieckiem. Wiem, że to może być nieco trudne, ale weź jak najwięcej wyzwań na siebie, jakie przyniesie ci nowe życie, bo tylko tak pokonasz swoją niemoc. Po rozwodzie ciesz się swoją samotnością i nie szukaj od razu drugiego partnera, ale ciesz się swoim własnym towarzystwem, bo wtedy uświadomisz sobie, że jesteś wartościową osobą i wystarczająca dla siebie i że bycie samą wcale nie musi być takie trudne i takie złe. Rozwód pozwoli ci odkryć siebie samą na nowo i zaczniesz znowu czytać książki, cieszyć się nowymi hobby, na które nigdy nie miałaś czasu, bo zajmowałaś się gotowaniem, praniem, usługiwaniem swojemu partnerowi, mężowi przez długi czas. Ale zapominałaś o sobie, bo tobie nikt nie usługiwał. To ty wprowadzałaś taką atmosferę, bo bałaś się utracić swojego partnera albo myślałaś, że należy to do twoich obowiązków, bo go bardzo kochałaś i po prostu chciałaś być dla niego najlepsza.
Zobaczysz sama, że nauka cieszenia się swoim towarzystwem może być naprawdę ciekawa i przyniesie ci dużo radości. Po rozwodzie musisz nauczyć się w końcu słuchać swojej intuicji, bo nie chcesz popełniać tych samych błędów w przyszłości. Nie ignoruj głosu, który jest w twoim sercu i podpowiada ci, kiedy coś jest nie tak. Zaufaj sobie, zaufaj swojemu przeczuciu, bo to uchroni cię przed nowymi rozczarowaniami, krzywdami w nowym życiu i pozwoli ci podejmować lepsze decyzje. Pamiętaj, że twoja intuicja to twój anioł stróż, który będzie twoim cennym przewodnikiem w podejmowaniu nowych decyzji życiowych. Po rozwodzie musisz zacząć być niezależna finansowo. Nie poddawaj się, bo jest to jedna z najważniejszych lekcji, jakiej ludzie uczą się po rozwodzie. Wiem, że jest trudno o pracę. Wiem, że po prostu znalezienie pracy to czasem jest niemożliwe, jak zaczynasz wszystko od nowa. Zwłaszcza gdy siedziałaś w domu i wychowywałaś dziecko. Teraz po prostu wejść w rynek pracy to nie lada wyczyn. Zdaję sobie z tego sprawę. Ale nie chodzi tutaj tylko o zarabianie pieniędzy, ale chodzi również o twoją wolność, z którą wiąże się rozwód. Dzięki tej wolności zaczniesz podejmować właściwe decyzje w odpowiednim czasie, nie licząc na nikogo. Wiadomo, że jak staniesz się niezależna finansowo, to da ci to duże poczucie kontroli nad własnym życiem i poczucie bezpieczeństwa. Pamiętaj, że nikogo nie musisz od razu poznawać, że po prostu nie jest nigdy za późno na nowy start. Nowe początki są możliwe i często przynoszą nowe możliwości i nowe, lepsze życie. Twój rozwód może oznaczać początek nowego rozdziału życia, z którego będziesz bardzo zadowolona, będziesz po prostu szczęśliwa, bo przyniesie ci nowe nadzieje i nowe relacje z ludźmi. Pamiętaj jednak, nic na siłę, bo wszystko wygląda pięknie na początku, więc podchodź do wszystkiego bardzo powoli i bardzo ostrożnie. Po rozwodzie nie zadowalaj się niczym gorszym. Nie wybieraj czegoś lub kogoś, bo nawinęło ci się od razu pod rękę i chcesz zacząć nowe życie z kimś innym. Ale może ta nowa osoba po prostu na ciebie nie zasługuje.
Rozwód nauczy cię, abyś nigdy nie zadowalała się gorszym, bo życie jest zbyt krótkie, więc wybieraj tylko to, co jest najlepsze dla ciebie, abyś była szczęśliwa. Poczekaj na właściwy związek, na właściwy czas, który sprawi, że będziesz szczęśliwa. Chociaż może zająć to trochę czasu. Więc na początek nie szukaj nikogo, bo musisz odpocząć psychicznie i emocjonalnie od starego związku. Musisz wiedzieć, czego w ogóle szukasz i czego chcesz. Jeżeli ktoś cię źle traktuje już na początku, to odejdź od niego. Nie daj się tak traktować. Nie toleruj braku szacunku ze strony nikogo, bez względu na to, jak on ci się podoba, bo teraz musisz zadbać o swoje interesy. Jeżeli od pierwszego dnia coś wygląda nie tak, nie wygląda dobrze, to ustosunkuj się do tego od razu, aby zaoszczędzić sobie później bólu. Po rozwodzie dobrze mieć wsparcie od przyjaciół i rodziny, bo poprzez rozwód z reguły trudno się przechodzi i człowiekowi po prostu potrzebna jest rodzina. Po rozwodzie wydaje się człowiekowi, jakby cały świat się zawalił. Po rozwodzie zrozumiemy, jak ważne jest posiadanie solidnego wsparcia wokół siebie ze strony rodziny, przyjaciół, bo to oni będą przy tobie w twoich najtrudniejszych chwilach i pozwoli ci to na poruszanie się po nieznanym życiowym terenie. Więc nie wahaj się wyciągnąć do nich rękę i powiedz im, z czym się borykasz. Nie trzymaj nikogo w tajemnicy, bo i tak wcześniej czy później to wyjdzie na jaw. I wtedy oni będą mieli do ciebie pretensje, że nic im o tym nie powiedziałaś, nie podzieliłaś się swoimi problemami i może dojść wtedy do utraty zaufania między wami. No i na koniec radzę, aby sięgnąć również o poradę prawną, bo zrozumienie tych wszystkich aspektów prawnych może być trudne. A przecież nie chcesz zrobić żadnych pomyłek w sprawie alimentów, opieki nad dzieckiem, podziału majątku itd. Musisz zwrócić się do prawnika, który ma doświadczenie i zrobi dla ciebie wszystko, aby uniknąć niepotrzebnych komplikacji oraz pozwoli ci to na podjęcie prawidłowych i tych lepszych decyzji. Rozwód to bardzo trudne chwile w życiu człowieka, zwłaszcza jeżeli byliście ze sobą długi czas. Dla wielu z nas jest to czasami niewyobrażalne, jak żyć na nowo, ale po gorzkim zakończeniu zawsze jest nadzieja na lepsze. Możliwość znalezienia nowego szczęścia, nowego partnera, a trzymanie się nadziei pomoże ci po prostu patrzeć w przyszłość z większą radością.
No to na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Proszę również podzielcie się tym filmem ze znajomymi, zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia.